Cześć, witam Was w kolejnym materiale, a dzisiaj chciałbym Wam trochę powiedzieć o tym, jak nadać dynamiki swojemu tańcu. Zacznę od takiej rzeczy jak zmiany energii w tańcu. Jest to niewątpliwie jedna z najważniejszych rzeczy, ponieważ ostatnim, co chcecie osiągnąć, jest to, aby Wasz taniec wyglądał jednostajnie. Nie ma chyba nic gorszego oraz nudniejszego dla osoby, która nas ogląda, niż obserwować tancerza, którego energia jest cały czas na tym samym poziomie. Wyobraźcie sobie, że oglądacie osobę, która tańczy trzy, cztery, a nawet pięć minut i w jej tańcu nie zmienia się nic. Prędkość, szybkość, ostrość, czy jakkolwiek częstotliwość i natężenie ruchu. Zmiany energii w tańcu służą między innymi do tego, abyśmy mogli wprowadzić do tańca tę tytułową dynamikę. Wyobraźcie sobie, że oglądacie w kinie film akcji, w którym zawsze dzieją się rzeczy w sposób niespodziewany po to, aby przykuć i przede wszystkim utrzymać uwagę widza. Dokładnie w ten sam sposób, w jaki tworzone są filmy, wy jako tancerze powinniście myśleć, aby kreować swój występ. Na to, czy osoby są zadowolone, mają świetną zabawę i, i rozrywkę. Tu nie chodzi o to, tu chodzi o to, aby wasz taniec stał się o wiele lepszy, o wiele bardziej dynamiczny, ostrzejszy, a kiedy trzeba wolniejszy, płynniejszy i delikatniejszy. Jeżeli chodzi o zmianę energii w tańcu, to sam mam na to kilka ćwiczeń oraz technik, które stosuję, aby trenować. Jeżeli chcielibyście je poznać, to dajcie mi znać w komentarzu, ewentualnie napiszcie do mnie D M na Instagramie, a ja już dłuższy czas zastanawiam się nad tym, aby podzielić się tym z wami. Druga rzecz to podskoki. Wiem, że dziwnie to brzmi, ale posłuchajcie mnie teraz uważnie, a postaram się to wyprostować. Z moich własnych obserwacji oraz doświadczeń i odczuć widzę, że ludzie na eventach tanecznych, których obserwuję w trakcie ich tańca, wykorzystując fundament, którym jest bounce, robią to zazwyczaj w sposób statyczny i bardzo płaski, czyli sporadycznie odrywają się od ziemi. A teraz pomyślcie w ten sposób. Bounce'ować można na wiele sposobów. Można bounce'ować w dół i można bounce'ować też do góry. Jedną z metod, aby dobrze wykorzystać bounce do góry, są wspomniane przeze mnie podskoki. Pomyślcie sobie teraz w ten sposób. Delikatnie podskakując i odrywając się od ziemi, jesteście w stanie wprowadzić do swojego tańca więcej koloru, dynamiki oraz ostrości. W pewnym momencie, kiedy zdecydujecie się, będziecie mogli podskoczyć wyżej, mocniej, lżej, bądź nawet podskoczyć i opaść jeszcze mocniej niż w przypadku statycznego, płaskiego bounce'owania w dół. I to tylko moje odczucia i tylko moje obserwacje. To jest coś, co ja stosuję w swoim tańcu bardzo często. W ostatnim okresie czasu zdarza mi się to nawet częściej i większość swoich występów zaczynam właśnie w ten sposób. Przede wszystkim miejcie też na uwadze to, że podskakując delikatnie na swoich nogach, jesteście w stanie zareagować szybciej i wybrać moment, który chcecie.
A to, to już jest trzeci punkt, czyli tak zwany pick a moment. Pick a moment to coś, czego nauczył mnie mój nauczyciel, czyli przestań gonić za muzyką, przestań rzucać ruch na lewo i prawo. Nie musimy gonić za muzyką, muzyka poczeka. Jeżeli znacie piosenkę, tym bardziej nie musicie się śpieszyć. Jeżeli jej nie znacie, nie możecie się śpieszyć. Poświęćcie wystarczającą ilość czasu na to, aby dokładnie posłuchać muzyki i jej poczuć. Każdy z nas, na pewno każdy z nas pisał wypracowania, rozprawki czy eseje w szkole i podstawą było zawsze dzielenie tekstu na trzy części. Wstęp, rozwinięcie i zakończenie. Zaczynając swój set, jego początek potraktujcie jako wstęp, czyli pozwólcie ludziom zrozumieć to, gdzie się w tym momencie znajdujecie, ewentualnie jak się czujecie, lub wprowadźcie ich do historii, którą chcecie opowiedzieć. No dobra, ale gdzie ten pick a moment, o którym wspomniałem? Pick a moment to nic innego jak to, w którym momencie zdecydujecie się, aby wasza energia momentalnie urosła do góry i nie spadła w dół. To znaczy nie mówię o tym, że nie może ona się już zmieniać, ale generalnie jeżeli postanowicie, że tu kończy się wasze wprowadzenie i wasza energia momentalnie idzie w górę, to znaczy, że znaleźliście ten moment, aby przejść do właściwego występu, czyli do tego rozwinięcia. W tym momencie klasycznie opowiadacie całą historię swojego tańca, aż dojdziecie do zakończenia. I nie chodzi mi tutaj też również o to, że pick a moment to jeden, jeden konkretny moment w waszym tańcu. Nie, może ich być o wiele więcej, może być ich nawet dwadzieścia. Możecie tym żonglować, możecie zmieniać, możecie momentalnie wystrzelić do góry, po czym po chwili zejść na dół, a następnie znów wystrzelić z energią do góry. To już to, co wspomniałem na samym początku. Weźcie na przykład na tapetę filmy akcji. I to już wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że trochę Wam pomogłem, że zrozumieliście, co miałem na myśli. Jeżeli chcielibyście poznać techniki i ćwiczenia, które ja stosuję w swoim tańcu, których nauczył mnie mój nauczyciel, to dajcie mi znać w komentarzu pod filmem, dajcie mi znać w D M na Instagramie, bądź gdziekolwiek indziej. Ja zapraszam do subskrypcji mojego kanału, ponieważ przygotowuję naprawdę, naprawdę świetne rzeczy i to już nie tylko takie jak te, ale będzie tego więcej i nie będę tutaj tylko ja. W takim razie zostawcie suba, dzwonek, żeby nie przegapić filmu, łapę w górę. Wiadomo po co, dla zasięgów, dla algorytmu, no bo jednak chcę, żeby dotarło to do większej ilości ludzi, oraz odwiedźcie mnie na moim Instagramie. Dzięki wielkie i do zobaczenia.